Patrząc na kalendarz polskich gospodarzy, to przez cały sezon prac rolnych od wczesnej wiosny do początków zimy nie ma właściwie wolnych dni. Rolnicy przez większość swojego życia oddają się ciężkiej pracy. Wyjątkiem jest niedziela, gdzie jak co roku w naszym regionie obchodzone jest ich święto – Dzień Rolnika.
Dzień Rolnika to jest to bardzo wydarzenie rolnicze w województwie łódzkim, a szczególnie w powiecie kutnowskim, ponieważ jest wielka tradycja konstrukcji i tworzenia maszyn rolniczych właśnie w Kutnie. Dużo inżynierów, techników, którzy budowali maszyny, właśnie stąd pochodzą. Dlatego pochodzenie wielu maszyn rolniczych, które pracowały, ponad stuletnia tradycja, które pracują do tej pory, unowocześnione maszyny na naszych polach, to właśnie stąd jest to pochodzenie. Dlatego Agroma w Kutnie to nie tylko sama sprzedaż maszyn, ale również wracanie do tradycji i ważne, że właśnie w tym miejscu odbywa się to święto, gdzie rolnicy właśnie w tych miejscach się powinni spotykać, gdzie jest wielka tradycja rolnictwa, mamy bardzo nowoczesne rolnictwo w tym obszarze.
Podczas Powiatowego Dnia Rolnika nie mogło zabraknąć pokazów maszyn rolniczych. Zainteresowani mogli odwiedzać stoiska producentów. Firmy oferowały nowoczesne maszyny rolnicze, akcesoria oraz części do maszyn.
Nasza gmina i nasz powiat słynie z rolnictwa, a nasza firma jest najstarszą w tym regionie, która współpracuje z rolnictwem, ponieważ kontynuujemy to od blisko czterdziestu pięciu lat i chcemy to dalej robić dla rolników i dla całej społeczności.
Dzisiaj co jest przygotowane przez Państwa dla gości?
Przygotowaliśmy wiele atrakcji, od pokazów naszych partnerów handlowych, w tym głównych sponsorów, jakimi jest Kubota i Orlen, poprzez pokazy kulinarne przygotowane przez koła gospodyń wiejskich. Jest to już czwarta edycja naszej imprezy. Z roku na rok widzimy coraz większe zainteresowanie.
No pani, dziękujemy.
Oczywiście duży wpływ ma na to urozmaicanie jakiejś oferty, którą tutaj przedstawiamy, proponujemy, bo są zarówno producenci maszyn rolniczych, ciągników rolniczych, ale również części zamiennych, olei, akumulatorów.
Wydarzenie było także dobrą okazją do wręczenia nagród. Wszystko za sprawą konkursów, które zostały przygotowane przez organizatorów. Jednym z nich był konkurs na najlepszy chleb wypieczony przez koła gospodyń wiejskich z naszego regionu.
Puchar za najlepszy chleb w tym roku otrzyma e, koło gospodyń w gminie Strzelce, e, zdaje się, do, dobrze powiem, Muchnowianki.
A więc oficjalne wręczenie pucharu z panem marszałkiem, pamiątkowe zdjęcie. Z panem prezydentem, z panem prezesem i z panią prezes. Wielkie brawa!
Trudno było wybrać tego zwycięzcę?
E, Znaczy tak, na pewno było trudno, bo e, widać było, że wszystkie panie włożyły ogromnie dużo pracy w upieczenie tych przepysznych chlebów. E, Niektóre z wypieków były bardziej tradycyjne, czyli gdzieś tam robione tylko na zakwasie, ale tylko to były chleby żytnie albo pszenne. Ale niektóre z pań wprowadziły pewne innowacje i jest do, różne dodatki, e, zioła, czarnuszka, plus jeszcze dodatkowo żurawina. No i ten chleb po prostu gdzieś tam skradł nasze serce i nasze podniebienie, bo przełam, przełamanie takiego wytrawnego smaku z tym delikatnie słodkawym, które daje żurawina, powodował, że ten chleb rzeczywiście był naj, najpyszniejszy. Natomiast wszyscy też dzisiaj tutaj ustaliliśmy, że w kolejnym programie wszystkie koła gospodyń wiejskich będą dostawały nagrodę, a ewentualnie tylko będziemy wspominać, który był naj, najsmaczniejszy, bo widać jest tutaj ogromne zaangażowanie pań, które i pięknie przystroiły stoły i przepięknie zaprezentowały swoje wyroby.
Ta impreza to świetna okazja do spotkań i wspólnego świętowania, szczególnie dla członkiń kół gospodyń wiejskich, rolników i ich rodzin.
Zaczynam dzisiaj życie swe od nowa. Dzisiaj zatańczę właśnie z nim. Tańczę z nim do rana. Chcę być dziś porwana. Tańczę z nim do rana. Jestem zakochana. Tańczę z nim.
Naszym rolnikom życzymy dobrych decyzji w podejmowaniu również zakupów w ramach gospodarstwa rolnego, bo gospodarstwo to też jest firma, trzeba dokonywać przemyślanych, przemyślanych zakupów w gospodarstwie i namawiam młodych ludzi, żeby przejmowali gospodarstwa po rodzicach, bo to jest nie tylko ojcowizna, to jest tradycja.
Korzystając z okazji, zapraszam już za rok, to będzie już piąta edycja naszego Dnia Rolnika. Mam nadzieję, że jeszcze bardziej wyjątkowa. Zapraszam.